Cześć wszystkim, z tej strony LenaleeNya. Dzisiaj zapraszam Was na filmik, w którym, jak widzicie, pokażę Wam, jak działa zamawianie boksów z Japonii, z Ameryki i nie tylko. No i ja zdecydowałam się na nagranie takiego filmu, ponieważ znowu zamówiłam boksa, po prostu, krótko mówiąc, a zamówiłam nawet dwa boksy. Mogę Wam taką tajemnicę zdradzić, które będą u mnie za jakieś trzy tygodnie do miesiąca. Myślę, że będzie bardzo ciekawie i znowu pojawi się coś bardziej różnorodnego na kanale. Ja stwierdziłam, że nagram ten filmik teraz, ponieważ kiedy nagrywałam tamte boksy, miałam już wykupioną subskrypcję i nie miałam takiej możliwości, a teraz przy okazji nagrałam sobie właśnie kupowanie tego boksa, jak to wszystko wygląda. Robię to też dlatego, że dostawałam mnóstwo pytań właśnie na temat tego, jak to działa, a szczególnie jak się za to płaci. Ale myślę, że wszystkie szczegóły omówię Wam w dalszej części filmu. Mam nadzieję, że się Wam spodoba i że będzie pomocny. Także lecimy teraz dalej. Jesteśmy na głównej stronie właśnie Japan Crate'u. Ja będę kupować tutaj akurat box z gadżetami, ale jak mówiłam, za chwilę Wam przeciągnę dalej. No i teraz y, pojechałam trochę niżej i pokazuję Wam wszystkie boksy od Japan Crate'u, czyli Premium Japan Crate, główny box ze słodyczami, Kira Kira Crate z kosmetykami, Umai Crate z zupkami, no i Doki Doki Crate na końcu, czyli ten, który ja kupuję ze słodziasznymi gadżetami i no, nie mogę się doczekać. Poniżej mamy informacje, które są w miarę ważne. Wszędzie piszę, ile jest obiektów, przedmiotów czy jedzenia. No i na przykład w moim Doki Doki Crate'cie od pięciu do siedmiu rzeczy, ale jak ja oglądałam filmiki, to więcej tego się wydawało. Poza tym jeszcze piszą, że jest wysyłka darmowa na cały świat oraz że można sobie tą subskrypcję anulować w danym momencie. No i tutaj są firmy, które współpracują z nimi, no i jakieś Instagramy czy coś innego od ludzi. No i to by była taka główna strona, która wyświetla nam wszystkie boksy dostępne od Japan Crate'u. No i tutaj u góry mamy listę różnych opcji oraz teraz właśnie Wam pokazuję tą listę poszczególnych boksów. Ja jestem na stronce All Crate.
No i teraz przechodzimy do mojego boksa i do zamawiania. Tak wygląda stronka z Doki Doki Boxa. Jest po prostu przeurocza. Wszystkie inne boksy mają właśnie też takie podstronki, które jeszcze dodatkowo nam pokazują i znowu wyliczają wszystkie informacje, które warto wiedzieć po prostu. No i tak, niżej mamy mniej więcej pokazane, co może się znajdować. Oczywiście też firmy, które współpracują z Japan Crate'em, jakieś reklamy, informacje, jak to działa, co po kolei, no i też jakieś Instagramy od ludzi, czy nie wiem, coś innego, <laughs> nie wiem, na czym oni to tam udostępniają. No i najpierw oczywiście się zarejestrujemy, bo ja jeszcze tutaj konta nie miałam gotowego. Jak mówię, pierwszy raz wchodzę na tą stronkę, więc się zarejestrujemy. W tym momencie wybieramy sobie nasz plan boksowy, nasz plan subskrypcji. Ja wybieram plan jednomiesięczny i co miesiąc będzie mi się on odnawiał, em, i pobierał trzydzieści dolarów z mojego konta. Można sobie wziąć też trzy, sześć lub dwunastomiesięczny, tam cena potem się zmniejsza i co trzy miesiące zabiera odpowiednio osiemdziesiąt siedem dolarów, sto siedemdziesiąt dolarów albo trzysta trzydzieści dolarów. No i potem mamy, y, tą subskrypcję na tyle, ile właśnie tutaj mamy wypisane. Ja biorę jeden miesiąc, ponieważ mogę go sobie po jednym miesiącu anulować, a trzy miesiące z góry płacimy i je mamy, czy chcemy, czy nie. Tutaj mamy wybór koszulki. Szczerze mówiąc, nie wiedziałam, jaki wybrać rozmiar. Totalnie nie wiedziałam, bo mimo że tutaj są te, ym, jak się to nazywa, <laughs> wymiary, to nie chciało mi się tego przeliczać i chciałam to zrobić na szybko, więc stwierdziłam, że wezmę pierwsze lepsze i wezmę tutaj M-kę. Em, no i zrobiłam to dlatego, ponieważ niektóre L-ki w zależności właśnie od numeracji są tak duże, że, że aż za duże. <laughs> No i wzięłam sobie po prostu M-kę. Myślę, że to jest taka najbardziej neutralna opcja do wyboru. No i gdy wybierzemy sobie rozmiar, mamy dalszą rejestrację. Teraz podaję swój e-mail i hasło do mojego konta, które zaraz się utworzy. Niżej podaję dane do przesyłki i na ten adres właśnie będą wysyłać mojego boksa. Wpisujemy tam kolejno imię, nazwisko, ulicę, numer domu oczywiście, miejscowość. Potem chcą jeszcze prowincję, ale to nas nie dotyczy. Później kod pocztowy i oczywiście kraj.
Następnie, kiedy zjedziemy na dół, mamy dane z karty płatniczej. Są dwie opcje do zapłaty, albo przez PayPal, albo przez kartę płatniczą. No i tam trzeba kolejno podać dane właśnie z naszej karty płatniczej. Jest to numer karty C W C, czyli ten numerek z tyłu karty, data ważności karty, no i ponownie kod pocztowy oraz kraj. No i na koniec tego wszystkiego musimy jeszcze kliknąć akceptację regulaminu. Ja jeszcze sobie teraz wrócę na górę strony i wpiszę kod promocyjny, który odejmie mi trzy dolary od wartości mojego boksa. Takie kody można sobie po prostu znaleźć w internecie. One się chyba czasami zmieniają, ale wystarczy wpisać w tym wypadku Doki Doki Crate promo code. No i wyświetlają nam się stronki, na których możemy zdobyć kod albo na minus trzy dolary na pierwszy box, albo na minus kilka dolarów już do samego końca, już na zawsze. No i właśnie taki promo code ja sobie wpisałam do drugiego boksa, który zamawiałam, więc ym, no przypadkowo tak naprawdę, bo w drugim boksie, który zamawiałam, na pierwszy box była promocja minus pięć dolarów, a ja się, a ja się pomyliłam i wpisałam na y, minus trzy dolary forever, <laughs> bo tak to się tam przedstawia, więc ciekawa jestem, czy jak anuluję subskrypcję, to jeszcze mi się on odnowi, czy będę musiała szukać kolejnego. No i teraz widzicie właśnie, że odjęło mi trzy dolary, czyli zapłacę dwadzieścia siedem dolarów. Niby trzy dolary, ale zawsze jest to w kieszeni. No i teraz mam już gotową całą stronę wypełnioną i lecimy dalej. No i ostatnią podstroną, która nam się pokazuje, to podsumowanie naszego zamówienia. Pokazuje nam odjęte bonusy, cenę boksa bez bonusów oraz tyle, ile ostatecznie zamówiliśmy. Jest też informacja, że wysyłka jest darmowa. No i na naszego maila przyślą nam wiadomość, że zostało złożone zamówienie, że mamy um, utworzone konto na ich stronie oraz właśnie teraz nie wiem, czy w obu boksach, ale w drugim boksie na pewno napisali mi, że kiedy wyślą paczkę. Więc jeśli przypadkowo wyłączycie tą stronkę albo Wam zniknie, to wszystko będzie na Waszej skrzynce pocztowej. Tam ta informacja będzie wysłana i w razie jakichkolwiek niedomówień czy wątpliwości możecie sobie właśnie sprawdzić wiadomość na mailu. I myślę, że to jest bardzo dobre rozwiązanie, zresztą za każdym razem tak jest. Jedynym minusem może być to, że zaczną Wam przysyłać reklamy z tych boksów, ale myślę, że to nie jest jakoś bardzo uciążliwe.
No i teraz Wam jeszcze pokazuję, jak ten mail wygląda, że wszystko w nim jest zawarte. Znowu mamy cenę, ostateczną kwotę, która nam wyszła. No i właśnie widzę, że tutaj mamy pokazany, kiedy przesyłka zostanie wysłana, czyli trzeciego maja. Na dole jest jeszcze pokazany adres, na który zostanie ta przesyłka wysłana. No i to właściwie chyba tyle. Na sam koniec muszę jeszcze dodać ważną informację, a mianowicie, że kwota, która została nam pobrana z konta za pierwszy box, nie jest stała. Otóż to, ile nam pobierze za dany box w danym miesiącu, zależne jest od kursu walutowego, więc jeśli dolar podskoczy albo spadnie, to tak samo cena w przeliczeniu na nasze polskie złote będzie większa lub mniejsza. I trzeba się przygotować na kilka złotych w górę albo kilka złotych w dół, więc nie zdziwcie się przy kilkumiesięcznej subskrypcji, że raz wzięło Wam, nie wiem, sto dziesięć złotych, a raz sto dwadzieścia. Co prawda takich różnic nigdy nie będzie, bo aż tak te waluty nie skaczą, ale to jest taki czyściutki przykład, więc nie martwcie się, jeśli coś będzie właśnie nie tak z kwotą, ponieważ ona może się zmieniać z miesiąca na miesiąc. No i to byłoby już chyba wszystko, co chciałam Wam przekazać i pokazać. Mam nadzieję, że już nie będzie pytań dotyczących zamawiania i płacenia za te boksy. Myślę, że chyba wszystko zamieściłam w tym filmie, ale jeśli zdarzyłoby się, że jeszcze jakieś pytania macie, że jakieś wątpliwości się nadarzyły, no to oczywiście możecie pisać w komentarzach. Ja jeszcze postaram się nagrać filmik o tym, jakie boksy można zamawiać. Nie tylko jak zamawiać, ale jakie są w ogóle dostępne. I co ważne, jakie są dostępne do nas, do Polski, bo jest mnóstwo takich, które oferują tylko wysyłkę do Stanów Zjednoczonych, do Kanady i tak dalej, w tamtych rejonach. Czasami jeszcze jest do Australii, tak mi się wydaje, ale bardzo, bardzo często jest tak, że box jest fajny, ale potem okazuje się, że nie ma wysyłki do Polski, ogółem do Europy. No i tak to wygląda, więc myślę, że taki filmik z zawarciem dostępnych dla nas boksów będzie też fajny. Nie będziecie musieli szukać po internetach, bo szczerze mówiąc, ja czasami przypadkowo trafiałam na jakieś boksy, bo nie było ich na żadnych spisach, ani właśnie listach boksów do kupienia. No i tak jak mówiłam, mam nadzieję, że ten filmik był dla Was pomocny, że rozwiałam Wasze wątpliwości i pytania na temat tego, jak to się w ogóle zamawia. No więc będę kończyć, bo już się tutaj za bardzo rozgadałam. Wszystkie linki macie w opisie do moich social media, do mojej grupy. Muszę się pochwalić, że grupa żyje. Tak, grupa żyje i to bardzo fajnie. Mamy tam taki fajny mały kontakt, co mnie bardzo cieszy. No i tak, myślę, że to wszystko, a więc widzimy i słyszymy się w kolejnym filmiku. Do zobaczenia i pa pa!